A my obecnie gościmy u pani Małgorzaty Borkowskiej z Dworu Mościbrody i proszę powiedzieć, gdzie jesteśmy?
Na stoisku Mazowsza. Stoisku, które przygotował Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego razem z Mazowiecką Regionalną Organizacją Turystyczną. A tu prezentujemy, w tym miejscu konkretnie na tym stoisku, prezentujemy szlak kulinarny Mazowiecka Micha Szlachecka.
No właśnie przed chwilą mieliśmy okazję wysłuchać bardzo ciekawego wykładu na temat różnych smakołyków i tak dalej, i tak dalej. I właśnie powiedzmy o tej mazowieckiej
Misze szlacheckiej.
misze szlacheckiej, tak. Co to takiego jest? Skąd się wziął pomysł?
Mazowiecka Micha Szlachecka. To jest produkt turystyczny, który został stworzony tak naprawdę 3 lata temu, 4 lata temu, już w 2012 roku. Dwór Mościbrody, koleżanka, która ma restaurację Zaścianek Polski w Siedlcach i koleżanka, która ma taki obiekt turystyki wiejskiej Retro w Skibniewie, postanowiłyśmy zjednoczyć siły, żeby mieć większą siłę przebicia, żeby pokazać, że Mazowsze Wschodnie jest naprawdę ciekawym regionem, żeby zachęcić mieszkańców Warszawy głównie, ale nie tylko, do tego, żeby zechcieli wybrać się na wschód Mazowsza. Udało nam się.
No to wielkie brawa, czyli warto się zrzeszać, warto się polecać nawzajem, warto przyciągać też turystów z innych zakątków Polski.
Warto, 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 warto łączyć siły.
To na pewno.
Warto łączyć siły. Dotarłyśmy do ciekawych miejsc w naszym regionie, czyli do muzeów, które są Miasto Siedlce i Atrakcje Siedlec, Pałac w Patrykozach, Gorzelnia Chopin w Krzesku. Zachęciłyśmy do współpracy i tak powstała tak naprawdę umowa partnerska, która pozwoliła nam na to, żeby pokazać bogactwo regionu naszego, tak? Czyli powiat siedlecki, powiat węgrowski. Chcę też powiedzieć, że dlatego to miejsce jest atrakcyjne, bo to jest kulturowe Podlasie. Więc cała historia, kultura, folklor bazuje na podlaskiej wschodniej kulturze i o tym też chcemy mówić.
Warto promować oczywiście swój region i myślę, że tego typu targi są no, najlepsze do promocji. Jak Panie odbierają te targi? Czy jest duże zainteresowanie? Czy jakieś ciekawe pytania może padały tutaj ze strony odwiedzających?
Po pierwsze, jesteśmy miło zaskoczone, pozytywnie zaskoczone organizacją targów, miejscem, tak? Ale też ilością odwiedzających. Jest naprawdę dużo odwiedzających. Wczoraj był dzień branżowy. Mieliśmy tutaj gości z zagranicy, przedstawicieli ministerstwa, dla których przygotowaliśmy stół z potrawami regionalnymi, więc było nasze takie wewnętrzne zamieszanie, miłe zamieszanie na stoisku, ale oczywiście goście odwiedzający. Dzisiaj odwiedzających jest dość dużo. Pytają, tak? No ludzie pytają o różne rzeczy, ale bardzo często Odwiedzający pytają o wypoczynek z dziećmi, o atrakcje dla dzieci. Dla nas jest to sygnał, że powinniśmy tak budować oferty przygotowane dla rodzin z dziećmi.
Czyli mówiąc jednym słowem, takie targi są bardzo przydatne i potrzebne?
Są. Jeszcze taka duża korzyść dla nas wymierna to są kontakty. Kontakty z innymi wystawcami, tak? Poznajemy nowych, ciekawych ludzi. No turoperatorzy wczoraj pojawili się, ale nie tylko, dzisiaj też są. Uczymy się od innych, pochwalimy się tym, co już udało nam się zrobić i ogólnie dobrze się bawimy.
No to mnie już nie pozostaje nic innego, jak życzyć jeszcze większych sukcesów w promocji swoich regionów. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękujemy, a my zapraszamy na Mazowsze w ogóle, szczególnie na Mazowsze Wschodnie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.